W mroku cieni kalifornijskich sekwoi, pośród mgieł unoszących się nad wzgórzami hrabstwa Sonoma, od końca dziewiętnastego wieku istnieje miejsce owiane tajemnicą, niepokojem i niedopowiedzeniem. Tam, wśród drzew starszych niż wiele imperiów, spotykają się mężczyźni należący do zamkniętego kręgu, znanego pod nazwą Bohemian Club. To bractwo, którego członkowie należą do elit politycznych, finansowych, wojskowych, artystycznych i przemysłowych Stanów Zjednoczonych Ameryki, powstało w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim w San Francisco, a jego motto, łacińska sentencja Weaving Spiders Come Not Here, od początku stanowiło klucz do zrozumienia specyfiki tej społeczności. W dosłownym tłumaczeniu oznacza tkające pająki niech tu nie przychodzą, co ma symbolizować ucieczkę od spraw codziennych, biznesu, polityki, intryg. Jednak wielu badaczy, znawców mitów oraz entuzjastów teorii spiskowych zadaje pytanie, czy rzeczywiście właśnie to się tam dzieje. Członkami Bohemian Club byli i są najpotężniejsi ludzie Ameryki, prezydenci, sekretarze stanu, dowódcy wojskowi, szefowie wielkich korporacji, właściciele mediów, ale też znani poeci, pisarze i aktorzy. Wśród nich wymienia się takie nazwiska jak Theodore Roosevelt, Richard Nixon, Ronald Reagan, George Herbert Walker Bush, George Walker Bush, a także Henry Kissinger i wielu innych, których wpływ na losy świata był i pozostaje ogromny. Co roku, w lipcu, spotykają się oni na ponad dwutygodniowym zjeździe w Bohemian Grove, w lesie niedaleko Monte Rio. To właśnie tam, z dala od oczu opinii publicznej, odbywają się rytuały, przedstawienia teatralne, koncerty, ale też nieformalne rozmowy, które według niektórych mogły wpływać na najważniejsze decyzje geopolityczne ostatnich stuleci. Jednym z najbardziej znanych i zarazem kontrowersyjnych elementów tego zgromadzenia jest ceremonia spalenia trosk, czyli The Cremation of Care. Odgrywana nocą, pod gigantyczną statuą sowy wysoką na niemal czternaście metrów, przedstawia symboliczną ofiarę mającą na celu uwolnienie człowieka od ciężaru zmartwień i zobowiązań. Sowa, od starożytności symbol mądrości i wiedzy tajemnej, staje się tutaj niemym świadkiem rytuału o neodruidycznym charakterze, który jednych napawa fascynacją, innych zaś niepokojem. Są tacy, którzy widzą w tej ceremonii jedynie artystyczny performance, ale są i tacy, którzy twierdzą, że to forma inicjacji, mająca głębsze, ezoteryczne znaczenie. Członkostwo w Bohemian Club nie jest dostępne dla każdego. Lista oczekujących może liczyć nawet kilkanaście lat, a składka członkowska, jak również wymogi dotyczące pozycji społecznej, sprawiają, że jest to jedno z najbardziej ekskluzywnych bractw na świecie.
Choć klub twierdzi, że jego działalność ma charakter kulturalno-towarzyski, dokumenty, relacje byłych uczestników oraz przypadkowe przecieki wskazują, że to właśnie w Bohemian Grove dochodziło do zawiązywania nieformalnych sojuszy, uzgadniania polityki zagranicznej, a nawet nominacji na najwyższe urzędy. Wielu specjalistów od mitów i legend porównuje Bohemian Club do dawnych bractw tajemnych, takich jak eleuzyjscy misterianci, rycerze templariusze, różokrzyżowcy czy masoni. Wspólne są im elitaryzm, rytualizacja, symbolika i milczenie. Wspólne są im także oskarżenia o manipulowanie światem zza kulis, co może być tylko odbiciem lęków współczesnego społeczeństwa wobec sił, których nie rozumie i nie kontroluje. Nie sposób jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, czym naprawdę jest Bohemian Club. Czy to tylko teatr dla najbogatszych, ucieczka przed odpowiedzialnością w ramionach sztuki i tradycji? A może to tajemniczy ośrodek władzy, w którym zacierają się granice między rzeczywistością a mitem? Jedno jest pewne, w gęstwinie sekwoi nadal płonie ogień, przy którym ci, którzy kształtują świat, zrzucają maski codzienności, by przywdziać inne, być może jeszcze bardziej znaczące. Najbardziej znanym i zarazem najbardziej kontrowersyjnym rytuałem, który odbywa się na początku zjazdu, jest ceremonia spalenia trosk, znana w języku angielskim jako Cremation of Care. Ma ona miejsce przy wielkiej, sięgającej niemal czternastu metrów rzeźbie sowy, wykonanej z cementu i pokrytej mchem, symbolizującej starożytną mądrość oraz wiedzę ukrytą przed oczami profanów. Rytuał ten, odgrywany po zmroku, przy świetle pochodni i dźwiękach ceremonialnej muzyki, ma charakter teatralno-symboliczny, jednak jego forma i treść budzą wiele pytań. Ubrani w szaty przypominające stroje druidów lub średniowiecznych kapłanów uczestnicy składają ofiarę symbolicznego manekina zwanego Kear, czyli troska, którego płonące szczątki mają zrzucić z uczestników ciężar odpowiedzialności, stresu i moralnych zobowiązań. Sama obecność sowy, jako centralnego punktu rytuału, nie jest przypadkowa. Od czasów antycznych sowa była związana z boginią Ateną, symbolizującą mądrość, lecz także z nocą, tajemnicą i wiedzą zakazaną. W tym miejscu, gdzie symbole ożywają wśród dymu i ognia, można dostrzec echa starożytnych misteriów eleuzyjskich, orfickich, a także praktyk z zakresu hermetyzmu i rytuałów inicjacyjnych. Głos lektora, który wygłasza uroczyste formuły w stylu arcyteatralnym, miesza się z chórami i muzyką orkiestrową, wprowadzając atmosferę, którą trudno porównać do jakiegokolwiek współczesnego wydarzenia. Poza tym głównym rytuałem, w Bohemian Grove odbywają się także inne, mniej znane, lecz nie mniej interesujące działania. Istnieje tradycja organizowania tak zwanych kampów, czyli obozowisk tematycznych, w których członkowie spotykają się według zainteresowań, branż lub wspólnej przeszłości politycznej.
W tych enklawach, które nazwano między innymi Manderley, Owl's Nest czy Hillbillies, odbywają się prywatne rozmowy, wystąpienia, spektakle oraz koncerty. Część wydarzeń ma charakter kabaretowy, inne są poetyckie, a niektóre, jak przedstawienia leśne, to wielkie teatralne produkcje z udziałem setek uczestników, budowane na wzór klasycznych dramatów greckich czy operowych widowisk. Jednak to nie teatr jest tym, co najbardziej fascynuje obserwatorów z zewnątrz. Wśród niezliczonych teorii pojawia się przekonanie, że rytuały mają wymiar ezoteryczny, a nawet inicjacyjny. Przysięgi milczenia, brak kobiet, obowiązek lojalności oraz obecność symboli zaczerpniętych z różnych tradycji, od masonerii po okultyzm dziewiętnastowieczny, prowadzą do pytań o rzeczywiste znaczenie tych ceremonii. Niektórzy badacze widzą w Bohemian Grove kontynuację tradycji tajnych stowarzyszeń, które od wieków przekazują wybranym wiedzę nieznaną reszcie ludzkości. Z drugiej strony są tacy, którzy podkreślają, że rytuały w Bohemian Grove są jedynie formą psychicznego oczyszczenia, wspólnej zabawy i symbolicznego wyciszenia sumienia ludzi, którzy przez resztę roku podejmują decyzje o losach świata. Rytualne spalenie trosk może być zatem nie tylko powrotem do symboliki ognia jako aktu oczyszczenia, znanej w niemal każdej kulturze, ale też w bardziej współczesnym ujęciu próbą zrzucenia z siebie ciężaru, który niesie za sobą odpowiedzialność za całe narody, wojny i kryzysy. W rzeczywistości rytuały w Bohemian Grove pozostają nieprzeniknioną mgłą, tak jak poranne opary unoszące się między drzewami tego odizolowanego miejsca. To, co naprawdę dzieje się wśród sekwoi, zna tylko wąskie grono wtajemniczonych. A reszta świata musi zadowolić się urywkami informacji, relacjami nielicznych i symboliczną sówką spoglądającą w noc, wieczną strażniczką tajemnic tego elitarnego leśnego kręgu. Bohemian Club i od samego początku był miejscem niezwykłym, choć z pozoru jego cel wydawał się prosty – stworzenie przestrzeni dla artystów, dziennikarzy, poetów oraz tych, którzy poszukiwali piękna i wytchnienia od zgiełku miejskiego życia. Z czasem jednak jego charakter uległ zmianie, a poetycka bohema ustąpiła miejsca ludziom o znacznie większym wpływie na losy świata, politykom, bankierom, przemysłowcom oraz intelektualnym elitom. Od tamtego czasu Bohemian Club zaczął przyciągać nie tyle twórców, co twórców rzeczywistości, tych, którzy kształtują bieg historii zza biurek w Waszyngtonie, Nowym Jorku czy Londynie. Każdego roku, w lipcu, setki mężczyzn z najwyższych szczebli władzy i finansów zjeżdżają się do położonego w hrabstwie Sonoma Bohemian Grove, gdzie przez ponad dwa tygodnie toczy się spektakl odgrywany za zamkniętymi bramami, z dala od oczu opinii publicznej. Z jednej strony Bohemian Club jawi się jako klub towarzyski, miejsce spotkań, rozmów i relaksu, gdzie można zrzucić garnitur, założyć szlafrok i spędzić czas przy ognisku, słuchając muzyki czy biorąc udział w kabaretowych występach.
To tam, na łonie natury, mają zanikać różnice klasowe, hierarchiczne i polityczne. Jedna z głównych maksym klubu brzmi bowiem Weaving spiders come not here, co można rozumieć jako zakaz prowadzenia interesów, intryg politycznych w czasie zjazdu. To właśnie ten aspekt pozwala obrońcom klubu twierdzić, że Bohemian Club to jedynie przestrzeń wolna od napięć, gdzie możni świata szukają wytchnienia i koleżeństwa. Z drugiej jednak strony, trudno nie dostrzec, że wiele decyzji, które później odmieniały losy narodów, zyskało swój początek właśnie w rozmowach prowadzonych pośród sekwoi. To tam, według niektórych relacji, miała po raz pierwszy pojawić się idea tak zwanej operacji Desert Storm. To tam spotykali się tacy ludzie jak Dwight David Eisenhower, Richard Milhous Nixon, George Herbert Walker Bush i wielu innych, których wpływ na historię dwudziestego wieku był niepodważalny. Ich wspólna obecność w jednym, zamkniętym miejscu, z dala od prasy i nadzoru publicznego, nie może być dziełem przypadku. Bohemian Grove to także przestrzeń pełna rytuałów i symboliki, których natura przywołuje skojarzenia z dawnymi bractwami. Najsłynniejszym z rytuałów pozostaje tak zwane spalenie trosk, teatralny obrzęd, podczas którego w blasku pochodni i w cieniu wielkiej kamiennej sowy odbywa się symboliczne pozbycie się ciężaru codziennych zmartwień. Choć oficjalnie rytuał ten ma charakter artystyczny, trudno nie zauważyć, że jego scenografia, reżyseria i dramaturgia przypominają obrzędy znane z historii tajnych stowarzyszeń inicjacyjnych. Symbol sowy, milczenie, zakaz wprowadzania kobiet i ścisła selekcja uczestników, to wszystko buduje atmosferę przypominającą bardziej bractwo niż zwykły klub. Istnieją więc dwie twarze Bohemian Club. Jedna to twarz relaksującej, elitarnie zorganizowanej formy wypoczynku, w której mężczyźni o dużej władzy mogą pozwolić sobie na chwilę odpoczynku od polityki i finansów. Druga to twarz stowarzyszenia o głębszym, niemal mistycznym wymiarze, gdzie rytuały, symbole i wpływowe rozmowy przy ognisku przenikają się z decyzjami, które mogą zmieniać losy całych kontynentów. Czy Bohemian Club jest więc tylko klubem towarzyskim? Czy może stanowi formę nowoczesnego, zamkniętego bractwa, które pielęgnuje zarówno rytuały, jak i zakulisowe wpływy? Odpowiedź leży gdzieś pomiędzy legendą a rzeczywistością, ukryta pośród sekwoi, które jak starożytni strażnicy chronią ciszę tej jednej z najbardziej tajemniczych enklaw współczesnej cywilizacji.